No tak w kwestii tego dokonanego zamachu na telewizję publiczną. No rzeczywiście dramatyczny zamach. Straszne rzeczy dzieją się w tej chwili w telewizji publicznej, bo co parę minut z tej telewizji publicznej na przykład nie wyskakuje pan Petru, tak?
Wystarczy wiadomości oglądać.
No dramat, no po prostu złamanie demokracji. Bo już nie 100% tak zwanych ekspertów, tylko może 50% to są zwolennicy określonej opcji Platformy
Nie, codziennie wieczorem minister rządu PiS mówi o sukcesach Prawa i Sprawiedliwości.
Nie razem.
Obywatelskiej i w tej sprawie jako eksperci tak naprawdę wypowiadający się. No dramat, no w ogóle dramat. Bo wreszcie do tej telewizji publicznej, do różnych debat dopuszczani są przedstawiciele partii spoza parlamentu. No koszmar po prostu. No jak w ogóle można, tak? Szanowni Państwo, nic złego w telewizji publicznej się nie dzieje. Rzeczywiście następuje demokratyzacja w tej telewizji. Rzeczywiście dopuszczane są wreszcie takie poglądy, które do tej pory w ogóle nie miały szansy zaistnienia w telewizji publicznej.
To jest chyba najniebezpieczniejsze w tym wszystkim.
Bo na przykład przygotowywana Eurowizja i kwestia polskiej reprezentacji na tej Eurowizji nie będzie dokonywana poprzez jednoosobową jakąś tam decyzję,
W sieci. Tak, Eurowizja jest najważniejsza.
Eurowizja wydaje mi się jakimś marginalnym problemem.
tylko będzie odbywał się konkurs i to Polacy będą decydowali, kto nas będzie
Pani poseł, nie chodzi o
No nie wiem,
reprezentował w Eurowizji.
Eurowizję.
czy Polaków jeszcze kręci ta Eurowizja.
Nie, ja tylko mówię o tym, że w telewizji publicznej wreszcie będzie normalnie, szanowni państwo.